Jest 25-23. Już wiemy, kto zdobył ten brązowy medal, to trzecie miejsce. Już wiemy. Jest to Jastrzębski Węgiel.
Kamil Łapczyński, nowy mistrz Polski młodzików i jednocześnie MVP całego turnieju. Jak się czujesz? Jakie emocje teraz w tobie są?
Kurde, emocje. Pracowaliśmy z chłopakami nad tym bardzo długi czas, no. Emocje, no co mam powiedzieć, jesteśmy bardzo zadowoleni ze swojej gry. Uważam, że zagraliśmy bardzo dobre zawody. Wszystko, co mieliśmy zrealizować, co nam powiedzieli trenerzy, chyba myślę, że to zrealizowaliśmy w 100%. No.
Mhm. Ale ten dzisiejszy mecz miał bardzo dramatyczny przebieg, ale umieliście wyjść z tego 0-1. Jak to spotkanie oceniasz?
Bardzo nam pomogli w tym nasi trenerzy, co chwilę nam tłumaczyli, że mamy grać z chłodną głową i że możemy z tego wyjść, żebyśmy ani na chwilę nie tracili wiary, więc jakoś to poszło.
Powiedz mi, czy siatkówka jest tym, co byś chciał przez całe życie robić?
Myślę, że tak, no. To jest taka jedyna rzecz w moim życiu, przy której tak się emocjonuję i którą tak naprawdę tak bardzo kocham. No. Myślę, że to jest moja droga.
Drodzy moi zawodnicy, gratuluję, gratuluję pięknej walki, wspaniałej walki na gościnnym parkiecie miasta Bartoszyce, hali w mieście Bartoszyce. Pierwsze miejsce i tytuł mistrza Polski młodzików w sezonie 2021-2022 zdobyła drużyna UKS Koral Wrocław!
Sebastian, za nami Mistrzostwa Polski Młodzików. Jak oceniasz poziom turnieju?
No było dużo walki na pewno, emocjonujące mecze, szczególnie półfinałowe mecze już o medale, dużo emocji, fajny poziom, wielu wspaniałych zawodników. Myślę, że mamy kolejny ciekawy rocznik, który ma potencjał.
No właśnie, ty trochę tych zawodników obserwowałeś pod kątem Spały. Czy jakieś nazwiska się pojawiły?
No ja już tych zawodników pod kątem Spały obserwuję od dłuższego czasu. Wiem, jak wygląda reprezentacja, wiem, jacy są w niej zawodnicy. Tutaj tak naprawdę szukałem tylko potwierdzenia tego, o czym już wiedziałem.
Koral Wrocław, mistrz Polski w siatkówce, piłce siatkowej młodzików w sezonie 2021-2022.